Siemano, z tej strony Estebana, to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny konkurs dla Was, a w dzisiejszym odcinku do wygrania standardowo macie takiego skina, no i standardowe zasady, jeśli chcecie wygrać, czyli łapa w górę, subik z dzwoneczkiem, komentarz oraz pamiętajcie, że w pierwszym linku w opisie macie konkurs na AK-47 Asimov. Tak jak mówię, wchodzicie w pierwszy link w opisie, wystarczy, widzowie, że wpłacacie złotówkę. Złotówkę wystarczy wpłacić i możecie już mieć kałaszka w swoim ekwipunku. Oczywiście im więcej wpłacisz, tym masz większą szansę na wygranie z kodem tutaj Esteban. No i wpłacasz sobie każdą metodą płatności, więc zapraszam. No i też nowy konkursik wystartował dla kont premium. Na konto premium bardzo łatwo sobie wykupić. Na pewno macie dużo tych punkcików, a jak nie, no to naprawdę też tanio blikiem, każdą metodą płatności można kupić. Zobaczcie, kostka za 750 zł do wygrania, 5 dyszek wpłacacie. Poprzedni zwycięstwa zobaczymy sobie. Jest Shadas, wygrał sobie kałaszka Blue Sporcika bardzo ładnego, więc zapraszam Was do brania udziału, a my dzisiaj zaczniemy inaczej, bo zaczniemy od zdrapek, no i mamy 9000 eventowych punktów, pootwieramy sobie też skrzynki eventowe dzisiaj, dlatego że dzisiaj wszystkie te punkciki właśnie wydajemy na zdrapki, no i mam nadzieję, że uda się tutaj coś trafić. Zobaczcie to, jak już trafiamy M4 Nitro i 5-7 Monkey Business, to nie są drogie skiny, a i tak naprawdę za 500 punktów spoko coś takiego dostać. I mamy tutaj ostatnią zdrapeczkę. No tutaj niestety nic nie oddało, ale te wszystkie itemki sobie zostawimy i zaczynamy od najdroższej skrzynki, czyli Sunburst Treasure 442 zł wydajemy. No i zawsze to tu właśnie jakieś te punkciki eventowe wiadą, a trafiamy bardzo dobrze, bo jest Fuel Injector. Uwaga, 783 zł w skrzynce za 442, więc naprawdę do tego piękny proficik mamy. Na te flamingi sobie przy okazji nabijamy. Tutaj będzie troszkę gorzej, ale ten kałaszek w StatTraku to jest zwrot, bo on kosztuje, dobra, 346, nie ma źle. No i ostatnie dwie sobie otwórzmy. No i zobaczymy, co tutaj dostaniemy. Za każde otwarcie tam mamy pewne 118 zł, ale ta skrzynka dzisiaj fenomenalnie oddaje, bo 686 zł za 290. Naprawdę pięknie. No i tutaj sobie odświeżymy. No i mamy 897 plus jeszcze naprawdę dużo fajnych itemów w ekwipunku. No i zobaczmy, mamy troszkę z tych zdrapek, więc ja uważam, że naprawdę, jak zdrapka odda 5 zł za 500 punkcików, to już ona oddaje. A tutaj mamy upgrade'ik z 8 zł na 14 siedzi. Na 14 siedzi. No i mamy, zobaczcie, ze zdrapek już mamy takiego fajnego gloczka, którego sobie możemy wypłacić. No a tutaj jeszcze jakby to siadło na prawą stronę, to już by było w ogóle pięknie, no ale to niestety nie siada. Ale zobaczcie, zdrapki naprawdę mogą fajnego skina wam oddać.
A my spróbujemy jeszcze z tego Glocka zrobić na przykład taką M-kę na 20%. Jakby ta M-ka siadła, to już by było naprawdę pięknie, kurczę. Myślałem, że to doleci. Nie siadło, ale na spokojnie. Robimy na 20% sobie rękawiczki i to siedzi. Nie, znowu lewa góra, aha. Znowu lewa góra, znowu hamuje chamsko. Daj, żeby to weszło. 1200 zł, a to przeleci tym razem. Kurde, no tu już 280 zł przepaliliśmy. No i w tym momencie ile mamy w ekwipunku? Jesteśmy na naprawdę fajnym plusie, więc możemy jeszcze zaryzykować na razy dwa z tym. Cyk i dodajmy se 70. O nie, to chyba nie wejdzie. To chyba nie wejdzie, ja pierdzielę. Cały czas lewa strona, no nie może tak być. Musi wejść teraz upgrade. Nie wierzę. No nie wierzę, co się dzisiaj dzieje z upgraderem. Taki piękny profit był i tak to głupio zepsuć. O mygy, dobra, sprzedajemy tego kałacha. No i powiem wam, że musimy liczyć jeszcze raz na tą skrzyneczkę. Trzy takie skrzynie. Naprawdę był piękny profit i czasami tak jest, że ten upgrader potrafi bardzo dużo zabrać. 300 zł tutaj dało. Mamy 1000, dobra, mamy na dwie zdrapki i mamy jeszcze na dwie skrzynki. Kurczę, no tak się dobrze zapowiadało. No ale wiadomo, że zawsze nie może być kolorowo, ale jest na szczęście ten fuel injector, który to zwraca nawet podwójnie, więc jest naprawdę ok. I 4, czy stać mnie na 4? Stać mnie na 4. Dobra, ryzykujemy, ryzykujemy dzisiaj z tą skrzynką. AWP boom? Oj, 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 tu jest dramat. Ta AWP 200 coś, 382 zł za prawie 600. No więc znowu wracamy do trzech skrzynek, do dwóch nawet skrzynek niestety, ale dobra, no może jeszcze coś da. Daj AWP boom, o ja pierdzielę. No i właśnie tego się obawiałem. Tu jest dramat. Tu jest 43 zł za 300, ale mamy na 3 zdrapeczki jeszcze i liczymy, że odda chociaż jednego itemka, takiego w miarę droższego, którego, no i uwaga, dajmy tu. No tym razem zdrapki niestety nie oddały. No i zróbmy z tego razy 10. Nawet wiecie co, dajmy sobie za 700 zł. 5% szans, może akurat, może akurat. Hamuj. Jezus Maria, już się nie odzywałem, bo myślałem, że to wchodzi. No i co, widzowie, zostało mi tylko i wyłącznie 100 zł. Fajnie, kurczę, się zapowiadało, te zdrapeczki też fajnie na początku oddały. No ale niestety, niestety skończyło się tragicznie. Dobra, skrzyneczka za 75 zł, otwórzmy sobie. No i uwaga, Co my tutaj dostaniemy? Jestem czwórka, która zwraca. Jestem czwórka, która zwraca 127 zł. I my z tej M4 też zaryzykujemy na jakieś właśnie 5%. Dajmy 2000 i weźmy sobie Auga Akihabare. 5% prawa strona. Przeleci, znowu przeleci, znowu będzie bardzo blisko, ale przeleci. No cóż widzowie, dzisiaj się nie udało. My się widzimy w kolejnych odcinkach. No i na razie.